Jo, siemanko, z tej strony Lenka. Poczekajcie chwilę, muszę przyciszyć music. Dobra, dzisiaj właśnie była aktualizacja. Ja sobie już oczywiście ją zrobiłam i kupiłam ten nowy dodatek. Sobie zagrajmy. Oczywiście musiało mi się coś skasować. Musiało mi się <laughs> wszystko skasować, więc musiałam od nowa wszystko kupywać. No ale no trudno. Trudno. Więc musimy szybko teraz. O. Właśnie jest takie coś, ale może sobie zrobimy domek. O taki, na przykład ładny jest. O, tak. Wchodzimy do kolorowego, ładnego domku. Oczywiście to nie mogłam naprawić. Dlaczego? Dobra. No i dobra. To kiedy toka się włączy, kiedy toka się włączy, kiedy toka się włączy, kiedy toka się włączy. Oh my god! Wow! Dobra, na początku sprawdzamy, czy ten domek jest ok. Oczywiście mam swoją postać, bo zrobiłam. O, wow, dobra, okej, będzie naprawdę okej. Oj. Musiałam to kliknąć, tak? Będzie okse. Okse będzie. Oczywiście niedługo w kolejnym odcinku sprawdzimy tamten domek. Okej. To będzie mój pokój. Nie, albo to będzie mój pokój. Dobra, ja tak zrobię pół na pół, bo naprawdę to wszystko jest takie mega sweetie. <gasps> Na wielkie ludzie, smaki, bla, bla, bla. Nigdy nie widziałam nic piękniejszego. Stawiamy to sobie o tutaj. Będą tutaj jakieś szafeczki. Ja robię tak pół na pół. Tak, właśnie zrobię tak pół na pół.
Taki jakby hotel zróbmy. Tutaj, a może coś jest w łazience? <gasps> Wow, ale super! Nowe takie. Kibel. <laughs> Jakie jajowaty kibel, oh my god. U, nawet fajny kran. Wow, ale fajnie. Oh my god, zobaczcie, jakie paletki i w ogóle wszystko. Wow, właśnie nie wiedziałam, że można w piórnikach to chować. Oczywiście bym chowała. Oj, a jaki to jest ręcznik? O, ładny. Dobra, ale ja szukam. Dobra. Może zobaczmy coś w półkach. O, półki też są nowe. A takie? Wow, ale super! Taki truskawkowy, ale... Wow, ale super! Zobaczcie. To jest chyba takie, żeby były paletki, od razu sobie schowamy nasz paletkowy, ciemny, fioletowy cośka, cośka, Zośka, cośka. Ale super. Ale wolę to położyć tu. A w tym coś jest? Oj. Dla to można się chować za łóżkami? Nie wiem. Tutaj sobie schowamy na przykład... Nie wiem, dobra. Tutaj robimy taki wielki... O, ale fajnie, że w to wszedłam, wiecie? Ale to będzie gdzieś indziej. Ale jakie mega są te dekoracje. Mega, a jakieś pudło? <gasps> Zobaczcie! O ja! Zobaczcie, jakie słodkie plecaczki. A jest jeszcze jakieś niestety, ale nie. Ale jakie słodziutkie plecaczki. Super wyglądają. Ja zrobię jakąś historyjkę, że będą dwie siostry. Więc bądźcie na kanałach. O, jaki nietoperzek. O, jak to słodko wygląda. Zobaczcie, jakiś taki album króliczkowy. Wow, ale to wszystko mega wygląda. <gasps> Zobaczcie, o ja! I jeszcze można tutaj mieć takie coś na stronie. No ja wszystko muszę wszędzie położyć. Dobra, trochę to przesuniemy i może damy tutaj. Tak, idealnie, idealnie. Dobra, stół. Musimy dać jakiś stolik. Wow, zobaczcie, ale mega.
Dobra, to tutaj dajemy to i jeszcze to. Albo nie, to damy gdzieś indziej. Dobra, to dajmy jeszcze... Tutaj można ładnie pakować prezenty. Dobra, jakieś może nowe... <gasps> Oh my god! Oh my god! Oh my god! Co to jest w ogóle? To można jeść? A nie, to jest takie, żeby trzymać kubek! Tak, to jest o takie dokładnie. O. Dobra. Okej, na kubek położymy to. I... A może jakieś nowe obrazy są? Zobaczcie, ale super! A można te zdjęcia? Można, bo ja właśnie widziałam takie nowe coś, że no właśnie, nie wiem jak to wam pokazać. O nie, tutaj się nie da, szkoda. O, to tutaj sobie jeszcze powiesimy. Tylko musimy mieć takie ładne zawieszki. O, nie, to były... Nie mogę ich teraz znaleźć. Dobra, ale już wiem jak. W sumie możemy zrobić o tak. To wywalimy, bo już jedne mamy. I sobie je powiesimy tutaj. A tak się nie da. Kurczę, bym chciała... Dobra, zrobimy inaczej. Gdzie to było? Sorry, że tracę czas na jakieś takie bzdury, ale po prostu muszę. O. Nad niej zawiesimy te takie krampety, a to są w ogóle chyba krampety, wiecie? Bo ja trochę nie wiem. Tutaj damy jakieś takie plakaty. Dobra.
Albo może nie. O tak. Ale mega. Dobra. Zobaczcie, to jest taka szaflatka. Nie, ale za dużo różowego, za dużo różowego. <laughs> Ja po prostu jaram się tym różowym, bo ja uwielbiam różowy. O tak. O, już wiem, już wiem, już wiem, już wiem. To damy... No pewnie. O, da się. Okej, to musimy tak i o tak. Ale świetnie, dobra, tutaj schowamy jakieś takie kredki. Ale u la la, u la li. Musimy tutaj dać kredki jakieś tęczowe, o takie. Jakąś taką taśmę, nożyczki. I w drugiej będą jakieś takie ciuchy. Dobra. Już będę miała wszystko gotowe. Tyle, że trzeba... Okej, super. To można przypinać, ale super. Ale nie, ja wolę schować, chyba że się nie da. Jak widać, się nie da. <laughs> Szkoda. O, dobra, także niby spadły. Okej. Niestety będę musiała niedługo kończyć. Ale trudno. Okej, tutaj to damy. Ale nie gadajcie, że tutaj można wylosować figurki z myszki Miki. Tak, można chyba. Wow, zobaczcie. O tak, już wiem, co zrobimy. Już wiem, co zrobimy. O. Nie, ale nie, to lepiej. Ja bym chciała same myszki Miki. Tak.
Jajeczko, no pewnie, że tak. Chyba, że jeszcze wtrafimy myszkę Miki. Nie no, raczej już chyba nie. Tak, mamy myszkę Miki. Jednak jajeczko wyrzucimy. To was trzeba wyrzucić. To też trzeba wyrzucić. Niestety jajeczko musiało się rozkluć. I zniknąć z tego świata. Ta, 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 ta. Nie. Okej. Słuchajcie, ja dziś niestety będę kończyć. W następnych odcinkach oczywiście dokończę domek, ale niestety sama i wam pokażę. Tylko te dwa pokoje dokończę, a ja dzisiaj będę kończyć. Cześć! Jeszcze nie. Zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję. Teraz cześć!